Wszystko zaczęło się pewnego wieczoru, kiedy robiłem kolację. Była okropna pogoda. Padał deszcz, wiał silny wiatr, a głośne grzmoty raz co raz dawały o sobie znać. Nienawidzę burzy. Nie, żebym się bał czy coś. Po prostu nienawidzę takiego smutnego, melancholijnego klimatu. I to ciśnienie. Rozsadza czaszkę. Masz wrażenie, jakby w twojej głowie siedział rozjuszony chochlik, który chcąc się z niej wydostać, rozpycha ją łapskami na boki. Tego właśnie ciemnego, pochmurnego dnia piłem kawę za kawą, przygotowując posiłek dla siebie i żonę, która była jeszcze w pracy. W pewnym momencie usłyszałem czyjś głos. Obróciłem się w kierunku drzwi, będąc pewnym, że moja żona wróciła do domu, lecz okazało się, że nikogo nie było. Mieszkamy w bloku. Ściany są dosyć cienkie. Być może ktoś u sąsiadów powiedział coś nieco głośniej. Odlałem gorącą wodę z garnka i wyjąłem makaron na talerze. Schyliłem się po przyprawy, które znajdowały się w szafce poniżej i wtedy usłyszałem kroki. Uniosłem głowę gwałtownie, jednak nie było ich już słychać. Poczułem się wtedy nieswojo. Odgłosy butów na podłodze słyszałem bardzo dobrze. Dobiegały z tego pomieszczenia, w którym się znajdowałem. Z kuchni, tuż obok mnie. Marzena? Krzyknąłem, będąc przekonany, że moja partnerka wróciła z pracy, mimo iż nie słyszałem, żeby przekręcała klucz w drzwiach. Odpowiedziała mi głucha cisza. Odłożyłem zioła, które trzymałem w prawej dłoni na aneks kuchenny i wpatrywałem się w głąb salonu. Nagle moich uszu dobiegł kolejny dźwięk, tym razem z łazienki. Gdy otworzyłem drzwi i zapaliłem światło, zobaczyłem, że na podłodze leży grzebień Marzeny i moja elektryczna golarka do twarzy. Pozbierałem przedmioty i odłożyłem je z powrotem na półkę. Wracając, dostrzegłem, że drzwi do sypialni są uchylone. Poczułem przeciąg ciągnący po moich bosych stopach. No tak, pomyślałem. Nic dziwnego, że coś spada, skoro piździ jak w Kieleckim. Zapomniałem zamknąć okna w pokoju, kiedy otworzyłem je, by przewietrzyć mieszkanie. Lepiej zrobię to teraz, zanim zmoknie nasze łóżko. Kiedy rozpętała się burza, nie pamiętałem już o tym oknie. Wszedłem do sypialni. Dostrzegłem, że stara szafa na ubrania stoi otwarta, a kilka rzeczy z niej rozsypanych jest na podłodze. Zdziwiłem się. Marzena poszła do pracy o dziesiątej, a gdy ja wróciłem o czternastej, w pokoju był idealny porządek. Czyżbym miał amnezję? Nie przypominam sobie, żebym grzebał w szafie.
Swoje ubrania zostawiłem na wieszaku przy drzwiach wejściowych, a nie przebierałem się, gdy przyszedłem. Myślałem wtedy tylko o zjedzeniu czegoś, będąc okropnie głodnym. Pozbierałem ciuchy i wrzuciłem je z powrotem, nie dbając o ich ułożenie na równe kostki. Później to zrobię. Ta stara szafa trafiła do naszego mieszkania tydzień temu. Szukaliśmy wtedy czegoś w stylu antyku, a przecież w nowoczesnych sklepach meblowych nie mają czegoś takiego. No, może i mają, ale nam chodziło o taką naprawdę starą, solidną szafę, jak w opowieści Lew, Czarownica i Stara Szafa. Udaliśmy się wtedy do komisu meblowego. Ekspedientka zapytana o poszukiwany przez nas obiekt od razu wskazała nam właśnie tę konkretną. Spytaliśmy ją o to, kto wcześniej jej używał, ponieważ mimo iż był to antyk, to jednak zadbany i nie śmierdziało od niej wilgocią, jak z większości mebli w komisie. Opowiedziała nam, że jej poprzedni właściciel któregoś dnia nagle zniknął, a jego rodzina oddała mebel do komisu za pół darmo, twierdząc, że jest brzydka. Cena była naprawdę okazyjna. Wtedy nie wiedziałem jeszcze, że kładąc banknoty na ladę ekspedientki, ściągam na siebie i moją żonę ogromne niebezpieczeństwo. Wróciłem do kuchni. Nakryłem do stołu i wszystko przygotowałem. Wino, spaghetti i muzyka płynąca ze starego gramofonu. Jakbyście się jeszcze nie domyślili, to jestem właśnie kolekcjonerem tego typu rzeczy. Uwielbiałem klimat dawnych lat. Mimo dostępu choćby do YouTube'a, gdzie można znaleźć dowolną playlistę z ulubionymi utworami, to ja wolałem poczuć się jak ludzie w przeszłości, wczuć się w ich rolę. Wyobrażałem sobie czasami, słuchając tej muzyki, jak przemierzam zaludnione uliczki dawnej Warszawy, a mijający mnie ludzie w cylindrach i beżowych lub szarych płaszczach żyją własnym życiem. Naprawdę uwielbiałem ten klimat. Około osiemnastej wróciła moja żona i zjedliśmy kolację. Obejrzeliśmy jeszcze jakiś film i położyliśmy się spać, zmęczeni nużącym dniem w pracy i tą pieprzoną pogodą. Sen był nam potrzebny. Byłem na tyle zmęczony, że po kilku minutach zasnąłem. Po jakichś kilku godzinach odpoczynku obudziło mnie energiczne szarpnięcie za bark. Piotrek, Piotrek, coś dziwnego się dzieje. Nie mogę zasnąć, bo co chwilę coś trzeszczy w tej szafie. Słyszałam, jakby coś ocierało się o drzwi od szafy od wewnątrz. Cicho, posłuchaj.
Powiedziała szeptem przerażona Marzena, jednocześnie nasłuchując. Słyszałem tylko bicie mojego serca i jej przyspieszony oddech. Nasłuchiwaliśmy przez chwilę, po czym przetarłem niewyspane oczy, opierając się jedną ręką na łóżku i przechodząc do pozycji siedzącej. Nic nie słyszę, odparłem. Jest już... która to? Jest już trzecia rano, kochanie. Może miałaś jakiś zły sen i mózg jeszcze nie wybudzony. Tam nic nie trzeszczy, to jest porządna, solidna szafa. Co miałoby się niby ocierać tam w środku? Wrzuciłem do niej ciuchy dzisiaj byle jak, pewnie teraz się przesunęły czy coś. Piotrek, proszę cię, sprawdź ją w środku, dla mojego i własnego świętego spokoju. Może i masz rację, ale ja nie zasnę teraz, dopóki tam nie zajrzysz. Proszę cię, Piotrek. Ech, dobra, zajrzę już, zajrzę. Wstałem i podszedłem do szafy. Otworzyłem wielkie drewniane drzwi i zajrzałem do niej. Fala przerażenia zalała mnie od środka. Ubrania były ułożone. Równo, co do centymetra. Marzena nie mogła tego zrobić, ponieważ odkąd wróciła, była cały czas ze mną, pomijając kąpiel. E, układałaś dzisiaj w szafie? Nie, a co? Odpowiedziała szybko pytaniem na pytanie, siadając na łóżku i zaglądając mi przez ramię. A nic takiego, powiedziałem i szybko rozwaliłem ułożone równo ubrania. Po prostu trzeba to w końcu zrobić, bo... no bo źle to wygląda. Nie lubię takiego chaosu. Ale spokojnie, ja zrobiłem burdel, to i ja posprzątam. Tylko już jutro, wracajmy spać, proszę cię. Sama widziałaś, nic tam nie ma. Ech, wybacz mi, po prostu chciałam się upewnić, ale już dobrze. To był pewnie jakiś majak po śnie. Wracaj do łóżka, skarbie. Położyłem się z powrotem. Leżąc tak, bacznie obserwowałem szafę. Jednak nic podejrzanego nie wydarzyło się już tego wieczoru i wkrótce zasnąłem. Następnego dnia wróciłem z pracy bardziej zmęczony niż wczoraj. Źle spałem. Pomijając sytuację z szafą, miałem dziwne koszmary i budziłem się co chwilę. Śniło mi się, że z wnętrza szafy wypełza długa, obślizgła poczwara. Coś jak olbrzymi wąż, tylko zamiast łba posiadało dłoń i wpełzało nam pod kołdrę. Gdy wstałem, czułem się tak, jakby coś mnie obserwowało. Jednak nie chciałem dopuszczać do siebie myśli, że coś było nie tak z szafą w sypialni i w trakcie dnia zapomniałem o całej sprawie.
Położyłem się na sofie w salonie i oglądałem jakiś film, kiedy nagle głośny huk w sypialni sprawił, że podskoczyłem. Co jest, kuźwa? Krzyknąłem i zerwałem się na równe nogi, kierując się w stronę źródła dźwięku. Wpadłem do pokoju. W szafie coś było. Wiedziałem to. Słyszałem rytmiczne pukanie dobywające się z jej wnętrza. Pobiegłem z powrotem do kuchni i chwyciłem patelnię do ręki. Jakiś skurwiel włamał się do mieszkania i teraz chowa się w szafie. Chce mnie przestraszyć? Myśli, że ucieknę z mieszkania, a wtedy on spieprzy przez okno. Zanim zadzwonię na policję, obiję ci mordę, koleś. Powolnym krokiem ruszyłem w stronę sypialni, unosząc patelnię w górze niczym wiking swój topór. Poczułem wtedy dziwny, intensywny smród. Podszedłem do wysokiej, ciemnej szafy i wrzasnąłem. Wyłaź stamtąd, gnoju. Wiem, że tam jesteś i wcale nie uciekłem, jak widać. Wyłaź, mówię, bo przewrócę tą kuźwa szafę razem z tobą. Pukanie nagle ucichło, a ja cały zlany potem z powodu emocji gotowałem się na konfrontację z przeciwnikiem. Lecz nic się nie wydarzyło. Szarpnąłem więc energicznie za drewnianą rączkę od drzwi i otworzyłem je. Patelnia momentalnie wypadła mi z rąk, a ja zatrzasnąłem drzwi z trzaskiem. Pobiegłem pędem do kuchni, zamykając za sobą drzwi od sypialni. Otworzyłem drzwi wejściowe i wybiegłem z mieszkania, zatrzaskując je za sobą. Zbiegłem schodami w dół i wypadłem z naszego bloku jak koń w galopie. W środku szafy znajdował się trup. Rozkładające się, pokryte bąblami jak po oparzeniach ciało, pozbawione gałek ocznych. Nie mogłem w to uwierzyć. A przecież widziałem dokładnie, z bliska. Przebiegłem jeszcze kilkadziesiąt metrów. Mijani przeze mnie ludzie odwracali twarze w moją stronę, patrząc się jak na wariata. Dotarłem do parku, gdzie usiadłem na ławce. Adrenalina buzowała w moich żyłach, sprawiając, że czułem się jak we śnie. Musiałem się uspokoić, wyciszyć. Zajęło mi to jakieś trzy godziny. Pomyślałem, że trzeba wezwać policję. Wybrałem numer i opowiedziałem o całej sytuacji. Kilka minut później przyjechali radiowozem. W ich towarzystwie wróciłem do mieszkania i zaprowadziłem ich do sypialni. Podszedłem do szafy. Nie było czuć smrodu rozkładającego się ciała. Mimo iż miałem ze sobą dwóch policjantów, niepokój nadal paraliżował moje ciało. Mimo to chwyciłem drewnianą rączkę od drzwi i pociągnąłem. W środku nie było żadnego ciała. Były za to ubrania, ułożone w idealną kostkę.
Autor opowiadania Krzysztof Osiński. Czytał Quadrotes. Odcinek powstał przy wsparciu patronów z serwisu patronite kropka pl. Krzysztofa Drozdowskiego, Kalusi, Kamila Słodowskiego, Syrenki Ladacznicy, Tomalizma, Damiana Mazurkiewicza, Quazara, Bartosza Chwalisza, Brutaldropa oraz Jana Piwowarczyka. Do usłyszenia.